W ostatnim programie, Musisz to wiedzieć, opowiadałem Państwu o skandalicznej historii z akcjami elektrociepłowni Będzin. Ewidentnie ktoś wiedział, że, że będzie to Orlen kupował, czyli Orlen firma worek bez dna, tak, tam tyle zarabia Orlen na zawyżonych cenach <clears throat> paliw. Wszyscy wiemy, że paliwa strasznie staniały na giełdach, a Orlen jak świnia trzyma nam wysoko cenę detaliczną paliw. I proszę Państwa, Komisja Nadzoru Finansowego sprawdza tę transakcję i nie dopatrzyła się niczego nielegalnego. To jest oficjalny komunikat, to jest skandal, proszę Państwa. Ceny akcji elektrociepłowni Będzin zdrożały o tysiąc siedemset procent. tysiąc siedemset procent. Wszystko legalnie. Nic się nie stało. Ja przypominam, że to są rządy Prawa i Sprawiedliwości, czyli Mateusza Morawieckiego. Analiza zleceń i transakcji zawartych na akcjach spółki w okresie od pierwszego czerwca do dwudziestego drugiego czerwca tego roku w zakresie potencjalnej manipulacji kursem nie potwierdziła podejrzenia manipulacji na rynku. Nie ma winnych. Ktoś zarobił tysiąc sześćset procent. Nawet nie wiemy kto. Nawet nie wiemy kto. To jest ten system giełdowy. Wiedzą, wiedzą jak wyciągać pieniądze z naszych kieszeni, tak? Eee, a może Nationale Nederlande kupiło?